Witam Cię w medytacji, której celem jest balans i uzdrowienie czakr. Upewnij się teraz, że jesteś w miejscu odpowiednim do relaksacji oraz masz szansę usiąść w takiej pozycji, która swobodnie umożliwi utrzymanie pleców w pionie. Możesz usiąść na podłodze, a jeśli wybierzesz krzesło czy fotel, pozwól stopom płasko i swobodnie zetknąć się z podłożem. Opuść luźno ramiona, zbliż łopatki do siebie i delikatnie przybliż brodę w kierunku ciała. Jeśli żadna z tych pozycji nie jest dla Ciebie wygodna czy też dostępna, przyjmij taką, w której komfortowo spędzisz najbliższy czas. W trakcie, gdy układasz się wygodnie, odłóż myślenie o rzeczach, które wymagają Twojego udziału. Teraz nic nie musisz robić, ani nigdzie być. Weź głęboki wdech i powoli wypuść powietrze, powiększając przestrzeń wokół siebie. Opowiem Ci teraz w skrócie o czakrach, a potem poświęcimy uwagę każdej osobno. Jeśli nadal masz otwarte oczy, możesz teraz je delikatnie zamknąć. Czakry są trójwymiarowymi wibrującymi centrami energii w kształcie leja, które kreują i utrzymują energię. Wyróżniamy siedem głównych czakr, które dotyczą duchowego, mentalnego oraz fizycznego aspektu życia. Czakry nie są umiejscowione bezpośrednio w ciele fizycznym, ale tworzą z nim pomost, podobnie jak oddech. Weź teraz głęboki wdech z intencją balansu i uzdrowienia oraz wydech z intencją odpuszczenia i oczyszczenia. Otwórz się na odebranie wszystkiego, co czakry mają Ci do przekazania, w jakikolwiek sposób to nastąpi. Jeżeli nie przemówią do Ciebie za pierwszym razem, nic nie szkodzi. Poświęcona im uwaga z intencją sama w sobie przyniesie korzyści, a systematyczna praktyka nauczy Cię lepszego kontaktu z nimi. Skieruj teraz uwagę do swojego ciała. Bez oceniania, tylko zauważ miejsca, które są napięte.
Oddychaj głęboko i spokojnie. Kieruj oddech do obszarów, które najbardziej potrzebują rozluźnienia i pozwól, by Twój wdech sam poluzował napięte mięśnie, ścięgna, aby subtelnie poruszył zastałą energią i z wydechem pozwól ciału oddać wszystko, co jest gotowe odpuścić. Dam Ci teraz kilka chwil na rozluźnienie całego ciała. Poczuj wsparcie od podłoża, na którym się znajdujesz. Wszystkie części Twojego ciała stykające się z powierzchnią poniżej są przez nią stabilnie podtrzymywane. Przenieś swoją uwagę do obszaru dna miednicy, gdzie znajduje się pierwsza czakra, otwierająca się pionowo w dół. Będąc w pozycji siedzącej, ma ona bezpośredni kontakt z ziemią i łączy ją z ciałem fizycznym. Gdy energia przepływa swobodnie przez czakrę korzenia, odczuwamy bezpieczeństwo, stabilizację, chęć do działania. Wczuj się w nią przez chwilę. Pozwól, by pokazała Ci, czego najbardziej potrzebuje. Być może Twoja czakra jest w harmonii i chcesz tylko wzmocnić przepływ energii, albo potrzebuje ona Twojej szczególnej uwagi. W każdym wypadku oddychaj teraz miarowo, utrzymując uwagę na czakrze podstawy. Twój wdech przybiera odcień rubinowej czerwieni, kolor czakry korzenia. Prowadź powietrze w dół i poczuj, jak Twoją czakrę przenika wdech o barwie nasyconej czerwieni.
Zauważ, jak się wzmacnia, a jej kolor staje się intensywniejszy. Z wydechem zabierz z czakry lęki, uczucie zmęczenia życiem oraz wszystko inne, uświadomione lub nie, co może ograniczać jej pełen potencjał. I wypuść to na zewnątrz. Twój wydech może przybrać ciemny kolor. Kontynuuj wdychając powietrze barwy czerwonej. Prowadź oddech do czakry podstawy. Nasyć ją odżywczą czerwienią i wraz z wydechem wypuść wszelką traumę, która może się manifestować na poziomie fizycznym lub emocjonalnym. Pozwoli Ci to odczuć stabilność, wsparcie i świadomość swojego ciała. Przesuń teraz uwagę do podbrzusza. Tam znajduje się Twoja czakra sakralna, rezonująca z kolorem pomarańczowym. Druga czakra to centrum emocji, uczuć, kreatywności oraz odczuwania przyjemności. Zarówno ich brak, jak i nadmiar wytrącają czakrę z równowagi. Czy czujesz witalność, ciepło i odżywczą moc intensywnego koloru pomarańczowego? A może jest on przytłumiony, a ty odczuwasz napięcie? Zatrzymaj na chwilę uwagę w tym miejscu, aby poznać jego energię. Wszelkie doznania mogą być bardzo subtelne. Możesz doświadczać odczuć również w okolicy kręgosłupa, na wysokości podbrzusza, ponieważ zarówno ta czakra, jak i cztery kolejne otwierają się poziomo na zewnątrz z przodu i tyłu ciała. Weź teraz głęboki wdech do czakry sakralnej i zauważ, że wdychane powietrze ma kolor pomarańczowy.
Ciepły, intensywny kolor otacza, wypełnia drugą czakrę, balansując wszelki niedobór lub nadmiar. Nasyca się ona tą barwą i kalibruje, wypełnia witalnością, pobudza kreatywność. Z wydechem odpuść to, co wytrąca ją z balansu, to, co zostało wyparte przez intensywną pomarańczową barwę Twojego wdechu. Kontynuuj oddychając w taki sposób, aż poczujesz, że czakra nasyciła się Twoim oddechem, a jej pomarańczowy kolor jest czysty i wyraźny. Twoja uwaga delikatnie przesuwa się w kierunku splotu słonecznego, tuż poniżej mostka, gdzie leży Twoja trzecia czakra. Weź głęboki wdech, tak aby ten obszar poszerzył się. Jest to miejsce osobistej mocy, siły woli. To dzięki niemu wyczuwamy energię innych. Pozwól, aby czakra splotu słonecznego poluzowała się. Wczuj się w nią głęboko. Jak ją odbierasz? Być może odczuwasz w tym obszarze z przodu lub przy kręgosłupie na tej samej wysokości doznania fizyczne albo mentalne. Jakiekolwiek są Twoje doświadczenia lub ich brak, okaż temu miejscu pełną uwagę i zrozumienie. I oddychając głęboko, wsłuchaj się w mądrość swojego ciała.
Twój kolejny wdech zabarwia się na kolor słońca. Przyjmij go z wdzięcznością i prowadź do obszaru czakry splotu słonecznego, wypełniając ją kolorem żółtym. Pozwól, by zaczerpnęła z tego odżywczego oddechu tak dużo, jak tego potrzebuje, aby wprowadzić balans i uleczyć każdy aspekt, który może tego potrzebować. Z wydechem zabarwionym na ciemniejszy odcień delikatnie wypuść z czakry wszystko, co nie służy i ogranicza. Poczuj, jak to miejsce rozszerza się, jak energia swobodnie przepływa. Wdychaj nadal kolor żółty i wydychaj ciemniejsze powietrze, aż stanie się bezbarwne. Twoja świadomość oraz oddech podążają w górę kręgosłupa i zatrzymują się pośrodku klatki piersiowej. Tam znajduje się czakra serca. To piękne miejsce subtelnej miłości, nie oczekujące nic w zamian, ma niezwykłą moc. Gdy jest zbalansowane, zapewnia poczucie bycia kochanym i umiejętność obdarzania miłością oraz wybaczania. Jest to miłość, która towarzyszy zwyczajnym czynnościom dnia i niezmiennie współistnieje z radością i spokojem. Czy oddychając głęboko, czujesz lekkość w klatce piersiowej i swobodę między łopatkami?
Czy miłość do siebie przychodzi Ci naturalnie? Czy masz obawy przed otwarciem serca na innych, a może wręcz przeciwnie? Jakiekolwiek są Twoje skojarzenia z miłością, odpuść je teraz. Zaproś z wdechem kolor szmaragdowej zieleni do Twojej czakry serca. Prowadź do niej swój wdech i pozwól jej nasycić się energią życiową. Zauważ, jak czakra serca wchłania ten kolor, jak się balansuje i harmonizuje. Poczuj, jak zaczyna wibrować coraz szybciej. Z wydechem oczyszczasz czakrę, uwalniasz blokady, odpuszczasz ciężar z serca, bolesne doświadczenia, trudność w wybaczaniu. Energia czakry rozprzestrzenia się przez Twoje ciało i emanuje na zewnątrz do aury. Pozwól, by czakra serca delikatnie się otworzyła i obdarzyła Cię piękną miłością i empatią. Jesteś w bezpiecznym miejscu, by doświadczyć pełnego otwarcia Twojego centrum miłości. Poczuj, jak szmaragdowa energia z serca subtelnie przenika przez każdą komórkę Twojego ciała. Wnika wszędzie jednocześnie i otacza uczuciem czystej miłości i pełnej akceptacji. Twój oddech cały czas otwiera, ulecza, balansuje czakrę, a ona tym samym oddaje Ci pozyskaną energię i otula bezpiecznie. Utrzymuj cały czas uwagę w obszarze czakry, jednocześnie czując całe swoje ciało. Zostawię Cię teraz na kilka chwil z Twoim szmaragdowym wdechem. Zanurz się w miłość, która niczego nie oczekuje od Ciebie. Kocha Cię, bo jesteś.
Delikatnie poprowadź teraz swoją świadomość w kierunku piątej czakry. Jest ulokowana w dole gardła i rezonuje z kolorem niebieskim. Jej główną funkcją jest komunikacja, wyrażanie tego, co jest naszą prawdą i dzielenie się tym, co kreujemy. Gdy czakra gardła jest w harmonii, potrafimy balansować między tym, co jasno wyrażamy, a słuchaniem, między czasem na tworzenie, a czasem odpoczynku. Oddychając nieco głębiej do tego rejonu, zadaj sobie pytanie, czy błękit w tym miejscu jest intensywny i wibrujący, tak jak tego potrzebujesz? Czy dostrzegasz jakieś odczucia głęboko w gardle? Czy jasno wyrażasz siebie i rozumiesz, co inni chcą powiedzieć? Wybacz sobie, jeśli te aspekty nie są w pełni zbalansowane w tobie. Wdychaj teraz błękitny kolor nieba i prowadź go do rejonu gardła, by tam tchnąć powietrze wibrującą energię tej czakry i zespolić się z nią. Zauważ, jak ten piękny kolor łagodnie wypełnia twoje gardło. Wydechem, który może przyjąć ciemniejszy odcień, oczyszczasz czakrę. Poczuj lekkość, gdy oddajesz to, co niepotrzebne, gdy odpuszczasz i poddajesz się uzdrowieniu. Zostawię cię teraz na chwilę, gdy wdychając kojący błękit wzmacniasz swoją czakrę gardła i z wydechem uwalniasz z niej wszystko to, co nie jest ci potrzebne.
Przy cały czas zamkniętych powiekach spróbuj powoli i delikatnie skierować oczy do przestrzeni pośrodku czoła, nieco powyżej brwi. Znajduje się tam czakra trzeciego oka. Odpowiada za intuicję i postrzeganie. Czy łatwo ci przeoczyć jakieś sprawy? A może przypisujesz znaczenie czemuś, co jest go pozbawione? Być może doświadczasz doznań fizycznych w tym obszarze lub z tyłu głowy. Może wyczuwasz pulsującą energię. Oddychając miarowo, wejdź głęboko w ten obszar i otwórz się na to, co ma ci do przekazania. Utrzymując uwagę w rejonie trzeciego oka, weź teraz głęboki wdech zabarwiony na kolor niebiesko-fioletowy. Prowadź go do miejsca pośrodku czoła i nasyć czakrę kolorem indygo. Pozwól jej się rozluźnić, rozszerzyć, uzdrowić. Dzięki mocy Twojej intencji, z wydechem, powoli oddaj wszelkie blokady. Twój umysł jest klarowny, Twoja percepcja ma szeroki zasięg, a intuicja wzmacnia się i prowadzi Cię spokojnie. Zostań na chwilę w tym miejscu ze swoim oddechem i świadomością, że nie musisz myśleć nad rozwiązaniami, zastanawiać się intensywnie, bo Twoja wewnętrzna mądrość, Twoja intuicja chce Ciebie prowadzić.
Ostatnim przystankiem jest czakra korony, znajdująca się na czubku głowy. Jej kielich skierowany jest ku górze i wibruje bardzo szybko. To czakra jedności ze wszystkim, co jest. Miejsce, w którym po prostu jesteś i doznajesz głębokiego zrozumienia. Jak je odbierasz? Czy czujesz lekkość istnienia, harmonię między tym, co duchowe, a światem fizycznym? Kolor czakry korony odbierany jest jako ametystowy fiolet, biel, połączenie obu tych kolorów lub złoty. Jakakolwiek z tych barw rezonuje z tobą, taką wypełnij czakrę wraz z wdechem. Zwyczajnie bądź w tym rejonie czystej świadomości. Oddychaj głęboko i poczuj zjednoczenie i równowagę ciała, umysłu i duszy. Oddaj się wspaniałemu poczuciu jedności, które nas prowadzi i łączy. Odczucia wykraczają poza ciebie, a jednak są w tobie. Oddychając nadal głęboko, zatrzymaj się na moment, aby poczuć harmonię w swoim ciele i umyśle. Poczuj subtelne dostrojenie wszystkich elementów i wspaniałość połączenia z ogromną mocą, którą masz w sobie.
Teraz powoli skup uwagę na odczuciach, jakie możesz mieć w ciele. Delikatnie porusz palcami dłoni i stóp. Wsłuchaj się w odgłos swojego oddechu. Weź teraz powoli bardzo głęboki wdech i jeszcze wolniej wypuść powietrze. Zwróć uwagę na otaczające cię dźwięki, te bliższe i dalsze. Co teraz czujesz? Uśmiechnij się do siebie i delikatnie, bardzo powoli otwórz oczy. Rozejrzyj się po otaczającej cię przestrzeni. Daj sobie tyle czasu, ile potrzebujesz, aby delikatnie i w pełni powrócić do Twojego fizycznego otoczenia.